Zobaczcie, widelec z P R L-u. Widzicie? <laughs> Drugie sreberko. Z tamtej strony jest plaża, kąpielisko, a jak co roku tutaj na parkingu spędzę noc. I mamy pierwszą monetkę dzisiaj. Złotóweczka. Piękny wschód słońca. Tu panowie sobie szukają. I widok z kąpieliska. Drugi kolczyk dzisiaj. Z zatyczką. Tak wygląda. Z mosiądzu. Potem wam pokażę dokładniej. Zobaczcie, jaki gigantyczny kawał ołowiu. I kolejny kawałek ołowiu. Słuchajcie, niewygodnie w tych rękawicach, no ale co poradzić na komary. I znowu ołów. Ołowiane kąpielisko. Oh, my heart is pink like an wheel. Zobaczcie, małe serduszko. W jakiejś miedzi. No, czegoś takiego to jeszcze nie znalazłem. Hm, hm. Mam tu żyłeczkę. A co na końcu żyłki? Ciężarek i haczyk złoty. <laughs> I dwójeczka z plaży wpadła. I kolejna.
I kolejna monetka z plaży. pięćdziesiąt groszy. Zobaczcie, ile dzisiaj fal na jeziorze. I dwadzieścia groszy wpada. Ale kąpielisko tutaj wyczyszczone. Blaszka wędkarska i kawałek ołowiu. Ale jaka fajna. Taka z podwójną tutaj tą łezką. Zapraszam serdecznie na podsumowanie. I tak się prezentuje podsumowanie. Wpadło troszeczkę śmieci różnej maści. Ta fajna blaszka, taka podwójna wędkarska. Pięć kawałków ołowiu, w tym ten bardzo fajny w takim kolorze piaskowym. Biżuteria. Metalowy kolczyk, ten się okazał srebrny. I takie serduszko. Tu już Wam pokażę. Widać? dziewięć dwa pięć? Widać, jest dziewięć dwa pięć, super. I monet. dziewięć siedemdziesiąt, jedna z P R L-u, króliczek Playboya. I te dwie dwójki, i ta pięćdziesięciogroszówka z plaży. Od razu widać takie porównanie. Woda versus plaża. I pierwszy sygnał. Podkowa na szczęście. I mamy P R L, pięćdziesiąt groszy. Jest P R L. Dyszka. I wpadła maleńka zawieszka. Zobaczcie, jaka śmieszna. Taki klocek. Kąpielisko tak się prezentuje. Bardzo duża przestrzeń. Tam jest drugie w oddali. Bojki. Przepiękna pogoda. Zero fal. Te wędkarze sobie łowią. A tam w oddali parking. Jest kolejna moneta z P R L-u, pięćdziesiąt groszy. Ale P R L-owy zestaw się trafił. Spinka do włosów i dwadzieścia groszy. I kolejna moneta. Zgadnijcie, co to jest.
Adaś. <laughs> Skończyłem szukać w tym kąpielisku i przenoszę się na to drugie po drugiej stronie. Podsumowanie nagram wam zbiorcze z dwóch tych kąpielisk. Pierwszy sygnał z drugiego kąpieliska, piąteczka z P R L-u i widok z innej perspektywy z drugiego kąpieliska na tamto. W takiej są odległości. Widzicie? <laughs> Jest. Do mojego wyzwania. <laughs> Super. Jak ja się cieszę, jak znajduję sreberko, to jest dla mnie niesamowicie przyjemne. Jest znowu ołów. A dzisiaj się nakopałem tego ołowiu. I z wielkiego dołka specjalnie dla Państwa dwójka z P R L-u. Zobaczcie. <laughs> Drugie sreberko. Ładny taki kolczyk, trójkąt. Jest złotóweczka. dwa tysiące osiemnasty. A już tak zaszła. Ciężarek ołowiany. Ale jaki fajny. I kolejna pięćdziesiątka z P R L-u. I zobaczcie przy jakich tych rowerkach wodnych. Zobaczcie, widelec z P R L-u. Są jakieś napisy, ale na razie nie mogę rozczytać. No, wielka rzadkość. Kąpielisko mocno wyczyszczone, w sumie obydwa, dlatego porównanie zbiorcze. Sporo monet z P R L-u, aż jedenaście sztuk, w tym najfajniejsza moim zdaniem ta dziesiąteczka. Troszkę śmieci różnej maści jak zwykle. Podkowa ze stali, na szczęście. Dwa sreberka, kolczyk i obrączka. I to prawdopodobnie też jest srebro, nie ma prób, ale taka kostka super. Dwie zawleczki, perelowska spinka do włosów, perelowski widelec aluminiowy, dwa ciężarki ołowiane i złoty czterdzieści we współczesnych drobnych. Czas uzupełnić herbatę. Ramsey. Wkładam tak na oko kilkanaście torebek. Pyk. I od razu wygodniej mi się wyjmuje, a te leżą pod łóżkiem. Dobra, skończyłem szukać w tym kąpielisku. Lecę teraz do mojego ukochanego, czyściutkiego, pięknego Boszkowo letnisko. Dobra, przed śniadaniem czas troszeczkę się odświeżyć i popływać. No słuchajcie, jak nowonarodzone się czuję po takiej kąpieli. Kolejny posiłek, dwie bułki fitness z Biedronki, herbata, pół czerwonej papryki i sześć parówek. Ble. Wjechałem na taki dziwny parking w Boszkowie. Wśród jakichś zabudowań, tutaj jakieś auto stoi, ale jest bardzo fajnie, wygodnie, zobaczcie, tu też jakieś auto, jakiś bar.
Miejsce fajne, klimatyczne. Pomontuję to na spokojnie odcinek i odpocznę, bo szukałem od czwartej trzydzieści do dziesiątej. No dobra, moi drodzy, czternasty dzień wyprawy, czas podzielić się z wami pewnymi statystykami. Otóż od piątego lipca do dzisiaj przybyło mi dwieście osiemdziesiąt subskrybentów z czterystu pięćdziesięciu czterech na siedemset trzydzieści cztery, co daje równo dwudziestu nowych subskrybentów dziennie. Super wynik. Najwięcej subów jednego dnia było jedenastego lipca po tym filmie, jak Dario wypromował mój kanał. Dario, z całego serca Ci za to dziękuję. Super, bardzo, bardzo dzięki. Jeżeli chodzi o najlepszy film, był to czwartego dnia Kąpielisko Marzeń. Tak się też spodziewałem, bo sam lubię oglądać takie filmiki. Miał tysiąc czterysta pięćdziesiąt cztery wyświetlenia i aż sto osiemdziesiąt siedem łapek w górę. Coś nieprawdopodobnego. I słuchajcie, mam do Was ogromną prośbę, ponieważ jest już nas ponad siedemset osób. Wystarczy, żeby każdy z Was wziął jednego znajomego, tylko jednego znajomego i poprosił go o subskrypcję dla mojego kanału i już niebawem będę mógł robić dla Was transmisję na żywo, na co niesamowicie liczę. Także to do Was taka ogromna prośba, moi widzowie. Dziękuję pięknie, moi drodzy, za wytrwanie do końca odcinka i widzimy się w kolejnym dniu wyprawy już jutro. Trzymajcie się, cześć!